Dzisiaj coś, co teoretycznie nie powinno się udać, ale jestem przekonany i w zasadzie wiem, że uda się fantastycznie. Wędzone na grillu gazowym żeberka z zrobionym przeze mnie sosem barbecue. Będę wędził przy użyciu takiej skrzynki, którą znajdziecie oczywiście na www.koler.pl i będzie to pyszne. Nazywam się Marcin Kucja, ja w kuchni zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i kliknięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili żadnego z naszych filmów. Zaczynamy! Do zrobienia takich żeberek potrzebujecie oczywiście żeberek. Do zrobienia suchej marynaty potrzebujecie soli, papryki wędzonej, papryki ostrej, cebuli i czosnku również sproszkowanych. Żeberka musicie wysmarować musztardą. Ja użyłem musztardy Dijon. Jak zrobić sos barbecue? Wszystko znajdziecie w opisie filmu. Możecie oczywiście użyć sosu barbecue, który jest gotowy, ale taki na wędzonych śliwkach to jest petarda. Zaczynamy od wieprzowych żeberek. Kładę je tutaj. Nie zrywam tej błony z tyłu, nie wiem po co to robić. Ona jest naprawdę całkiem spoko do jedzenia. I używam, moi drodzy, musztardy Dijon. Jeżeli nie lubicie ostrej musztardy, możecie użyć jakiejkolwiek innej. Smaruję je, no myślę, że na jedno żeberko to tak ze 3 łyżki takiej musztardy wchodzą. No i wrócę sobie do miski, żeby nie uwalić wszystkiego dookoła i zobaczcie, wcieram, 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 wcieram. Po co to robimy? Przede wszystkim w musztardzie jest ocet, który spowoduje, że takie żeberka będą kruszeć, bo robią się kilka godzin, więc oprócz tego, że się wędzą, to jeszcze troszeczkę się marynują. A oprócz tego wmasuję w tę musztardę tak zwanego dry ruba, czyli suchą przyprawę. I co jest w takiej przyprawie? W moich przepisach, zwłaszcza tych od kilku miesięcy, nie używam cukru, więc w moim rabie nie będzie cukru. Ale oczywiście, jeżeli czytacie takie przepisy na tego typu jedzenie, zobaczycie, że jest tam bardzo często cukier brązowy. Możecie dodać cukier do takiego raba, ja tego nie zrobiłem, bo nie używam cukru. I mam tutaj paprykę wędzoną, paprykę ostrą, suszony czosnek, suszoną cebulę i sól. Wszystkiego mniej więcej po dwie łyżeczki. I teraz będę to wszystko wmasowywał w żeberka. O, to naprawdę fajnie pachnie. Jeżeli chcecie się bawić tutaj w inne przyprawy, możecie dodać suszone oregano, które świetnie gra z wieprzowiną. Możecie suszony fenkuł dodać. Naprawdę bawić się można tutaj Bardzo konkretnie. Pamiętajcie, że w musztardzie jest też sól, więc naprawdę nie trzeba przesadzać. Poza tym te żeberka nam się zbiegną później, więc tak naprawdę jeżeli będziecie potrzebowali je jeszcze doprawić, to możecie to zrobić na etapie smarowania sosem, ale to za chwilę. I tak nasmarowane żeberka wrzucam do grilla. A grill jest odpalony i nagrzany do jedynie 100 stopni. One sobie tam będą siedziały w okolicach 3 godzin, więc naprawdę nie potrzebujemy tutaj gigantycznej temperatury. Wędzimy na grillu gazowym. Teraz pozbędę się rękawiczek. Bezpośrednio na aromatyzerach jest skrzynka wędzarnicza ze zrębkami, coś takiego. Tutaj są namoczone wcześniej zrębki, które pozwolą wędzić to wszystko. Ja zamykam tego grilla i zostawiam go na 3 godziny. Oczywiście taką skrzynkę kupicie na www.koler.pl. Tak samo zrębki. Wszystko znajdziecie tam i będziecie mogli wędzić. To nie jest nasz pierwszy film o wędzeniu, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak możecie zrobić sobie domowe wędliny, które wyszły naprawdę fantastycznie, to kliknijcie gdzieś tutaj i będziecie mogli wszystko obejrzeć i dowiedzieć się dużo więcej o wędzeniu. No a teraz mi pozostaje czekać. Widzimy się za 3 godziny. Uhu, jak pachną te żeberka. No dobrze, ale żeby nie było tak, że podajemy żeberka tylko z żeberkami, więc dodatek warzywny. Dodatkiem warzywnym będzie dorzucona na ostatnie 10 minut cukinia. No i tutaj patent, który <laughs> chyba robię za często już na tym kanale, ale bardzo go lubię, czyli krateczka, krateczka, moi drodzy, ona robi robotę. Może jest tylko po to, żeby coś ładnie wyglądało, czy jest to kurczak, czy jest to kaczka, czy jest to każda inna forma <laughs> dynia, którą też kroję. Ale moi drodzy, to robi robotę. Zajrzę do żeberek. Pięknie. No to jest coś, co lubię. To teraz tak, tutaj na górę położę cukinię, żeby one sobie fajnie chodziły. Na blacie przygotuję sobie aluminiową folię i zdejmuję żeberka na folię aluminiową. I zawijam. Trzeba szczelnie te żeberka zamknąć i wrócić z nimi na grilla. Dzięki temu one będą jeszcze delikatniejsze. Ale wędziły się tyle godzin, że mógłbym zupełnie pominąć ten proces. Dlaczego? Bo po prostu są cudowne. Trzeba uważać, żeby się nie rozerwały.
Jakie to jest dobre. 10 minut. Pamiętajcie, żeby nie używać zbyt wysokiej temperatury, 150 stopni jest ok. Oprócz skrzynki wędzarniczej ze zrębkami możecie obok postawić brytfankę, w której będzie woda albo piwo na przykład. To też wszystko idealnie będzie grało z tym, żeby zrobić pyszne żeberka. A moje żeberka już przez przynajmniej 10 minut siedzą w tej folii. Mogą tam zostać dłużej, ale ja już chcę je jeść. Jaka tu jest muzyka dla uszu. Moi drodzy, cudownie, cudownie. One się troszeczkę, można powiedzieć, spociły, ale wszystko weszło do środka. Ja teraz rozkręcam grilla na maksa, bo będę z nimi jeszcze wracał tam. No patrzcie, patrzcie. Jakie to jest cudo. Piękna sprawa. No i teraz sosik barbecue jest idealnie wsmarowywany w żeberka. Dobra, pierwsza warstwa barbecue jest nałożona. Tutaj już jest dobra moc. No i moi drodzy, ryzykując poparzenie, wrzucam dołem, tym sosem na dół. To naprawdę zadzieje się bardzo szybko. Żeberka się rozpadają, więc uważajcie. Uuu! Pamiętajcie, żeby smarować te żeberka z każdej strony. O, i bardzo szybko przewracać. Ostatnia warstwa. O tak, tyle sosu miałem, tyle sosu użyłem. I bardzo się cieszę z tego. I teraz na dół cukinie, które w ostatecznym uderzeniu będą się grillowały pomiędzy żeberkami. Minuta. Uuu! No dobra, lecę. Pięknie. Ła. Do tego trochę cukinii. Azbestowe palce się przydadzą. Na wszystko odrobina soli. Tak jest. I odrobina pieprzu.
Wyłączamy grilla, zamykamy i teraz coś, czego nie powinno się robić, nie powinno się próbować tego od razu. Trzeba poczekać, trzeba dać temu mięsu odpocząć, ale ja nie wytrzymam. Zresztą po co to kroić, jak to się pięknie rwie. Wędzone śliwki w sosie. W środku pyszne, delikatne mięso. Zobaczcie, jak tutaj pięknie odchodzą te kostki. To jest najlepszy przykład, że żeberka są dobrze zrobione. To jest za gorące, nie powinno się tego jeść od razu. Ła! Ale ciężko się powstrzymać. Takie żeberka na gazowym grillu. Najładniejsze chyba, jakie widziałem. No i do tego piękny, pyszny sos barbecue, do którego nie dodałem w ogóle cukru. Jedyny cukier jest w śliwkach. Petarda. Ła. Subskrybujcie kanał Kolera, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z naszych filmów. A ja dalej będę podjadał, bo to jest przepyszne. Poezja. Grillujcie tak jak my.